Zbliża się 1050. rocznica Chrztu Polski. To niewątpliwie wielkie wydarzenie, jeżeli chodzi o historię naszego narodu. To jest początek zarówno Kościoła w Polsce, jak i początek naszej państwowości. Przez chrzest przyjęty przed 1050 laty weszliśmy do wspólnoty, do rodziny chrześcijańskich ludów i narodów. To także początek naszej chrześcijańskiej wiary. Od Chrztu Świętego wszystko bowiem się zaczyna. Wracając więc do tych historycznych początków, myślimy przede wszystkim o korzeniach, z których wyrastamy i o tym, żeby pielęgnować te korzenie, które w sakramencie Chrztu Świętego mamy, ale jednocześnie o tym, co jest naszym zobowiązaniem na przyszłość, to znaczy o świadectwie wiary, o głoszeniu Chrystusa innym, także o tym, byśmy byli wierni Chrystusowi, Ewangelii, Kościołowi. Wierność ta wypływa z przyjętego przez nas Chrztu Świętego.